Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zapytać siebie, dlaczego mimo swoich wysiłków wciąż czujesz się uwięziony w swoich myślach i emocjach? Prawda jest bolesna. Nikt nie może uwolnić cię od cierpienia zewnętrznego. Ta wolność istnieje tylko w tobie. Jedynym, nad czym naprawdę masz kontrolę, jest twój umysł, twoje decyzje i to, jak reagujesz na to, co życie ci przynosi. Na tej drodze do wewnętrznej wolności nie ma skrótów ani wymówek. Życie nie dostosowuje się do twoich pragnień, a spokój nie przychodzi przypadkiem. Tylko ci, którzy stawiają czoła rzeczywistości, patrzą w oczy swoim lękom i emocjom oraz działają z dyscypliną i świadomością, mogą iść naprzód. Dziś porozmawiamy o zasadach stoickich, które możesz stosować w codziennym życiu, lekcjach, które jeśli będziesz praktykować z rygorem, dadzą ci kontrolę, której tak bardzo pragniesz. Przygotuj się na konfrontację z samym sobą i na rozpoczęcie odzyskiwania wolności, która zawsze była w zasięgu twojej ręki, choć ją ignorowałeś. Lekcja pierwsza. Akceptuj rzeczywistość taką, jaka jest, nie walcząc z tym, czego nie możesz zmienić. Pierwszą przeszkodą na drodze do wewnętrznej wolności jest odmowa akceptacji rzeczywistości. Spędzamy życie, walcząc z tym, czego nie da się rozwiązać, próbując kontrolować to, czego kontrolować nie można i marnując energię na bezsensowne frustracje. Życie nie zatrzymuje się, ani nie czeka, aż będziesz gotowy. Nie zmienia się zgodnie z twoimi pragnieniami i nie ugina się pod twoimi skargami. Każda sytuacja, z którą się mierzysz, każda osoba, która cię rani, każda niesprawiedliwa okoliczność jest częścią świata, który nie kręci się wokół ciebie. Zaprzeczanie temu to podpisanie kontraktu z cierpieniem i urazą. Wewnętrzna wolność pojawia się, gdy przestajesz się opierać i akceptujesz, że pewne rzeczy po prostu są. Nie chodzi o rezygnację ani słabość, lecz o świadomą siłę, o patrzenie na rzeczywistość jasno i decydowanie, na czym skupić swoją energię. Gdy akceptujesz to, czego nie możesz zmienić, uwalniasz swój umysł, by działać inteligentnie, a nie impulsywnie. Uczysz się odpowiadać zamiast reagować, budować na tym, co jest w twoich rękach i puszczać to, co wymyka się twojej kontroli.
Każdego dnia, kiedy praktykujesz tę zasadę, stajesz się bardziej panem siebie i mniej niewolnikiem swoich okoliczności. Nie jest to łatwe, nie jest wygodne, ale żadnej prawdziwej wolności nie osiąga się, unikając prawdy. Spójrz prosto w to, czego nie możesz zmienić, a zobaczysz, jak napięcie i frustracja tracą nad tobą władzę. Tam zaczyna się twoja droga do prawdziwej kontroli nad życiem. Lekcja druga. Żyj w teraźniejszości i nie gub się w wspomnieniach ani przyszłych troskach. Czas jest jedynym, czego nie możemy odzyskać ani zatrzymać. A mimo to marnujemy dużą część życia, żyjąc wspomnieniami, które nas ranią, lub troskami, które jeszcze nie istnieją. Marek Aureliusz mówił: nie żyj tak, jakbyś miał żyć dziesięć tysięcy lat. Śmierć czai się, tymczasem żyj teraz. To zdanie nie jest apelem do powierzchownej pilności, lecz do uświadomienia sobie jedynej chwili, którą naprawdę posiadasz – teraźniejszości. Każda myśl uciekająca ku przeszłości lub przyszłości jest złodziejem, który kradnie twoją moc działania i decydowania dzisiaj. Wyobraź sobie swój umysł jako rzekę. Jeśli utkwiłeś w wirach przeszłości lub wyprzedzasz rzeczywistość, wyobrażając sobie przyszłe burze, nigdy nie popłyniesz z nurtem życia. Każda zignorowana chwila to utracony moment wolności. Praktykowanie życia w teraźniejszości nie oznacza zapominania lekcji z przeszłości, ani mądrego planowania przyszłości, lecz pełnej uwagi na to, co robisz, czujesz i decydujesz w tej chwili, nie pozwalając, aby stare emocje czy lęki cię porwały. Wewnętrzna wolność zaczyna się, gdy uznasz, że twoja moc istnieje tylko teraz, w tej chwili i wykorzystasz ją z decyzją, siłą i jasnością. Nie pozwól, by umysł cię porwał. Bądź świadomym żeglarzem swojej rzeki, prowadząc swoją łódź stanowczo i bez lęku, akceptując każdy nurt takim, jaki jest. Lekcja trzecia. Puść to, co już się skończyło. Relacje, etapy i dawne wersje siebie. Trzymanie się tego, co odeszło, jest jak próba utrzymania piasku w palcach. Im mocniej ściskasz, tym szybciej się wymyka. Często nosimy ze sobą złamane relacje, utracone szanse i dawne wersje siebie, wierząc, że ich zachowanie daje nam bezpieczeństwo, podczas gdy w rzeczywistości więzi nas w przeszłości, która już nie istnieje.
Seneka przypomina nam, życie nie jest krótkie, tylko my sprawiamy, że takie jest, marnując je na rzeczy, które już nie mają nad nami władzy. Każde niepotrzebne przywiązanie jest łańcuchem ograniczającym twoją wewnętrzną wolność, ponieważ gdy patrzysz wstecz z nostalgią lub żalem, twój umysł przestaje działać jasno i silnie w teraźniejszości. Puszczenie nie oznacza zapomnienia ani zaprzeczenia. Oznacza uznanie, że to, co się skończyło, spełniło swoje zadanie i uwolnienie energii, którą wcześniej pochłaniało cierpienie. Życie idzie naprzód i ty też musisz iść naprzód. Za każdym razem, gdy decydujesz się puścić, jest to jak otwarcie śluz zastoju rzeki. Woda znów płynie, zabierając ze sobą brud i pozostawiając miejsce na świeżość i jasność. Praktykowanie tego nie jest łatwe, wymaga dyscypliny, odwagi i szczerości wobec siebie. Wewnętrzna wolność wzmacnia się, gdy uczysz się patrzeć wstecz bez bólu i patrzeć naprzód z decyzją, rozumiejąc, że twoja moc leży w tym, co możesz zbudować dziś, a nie w tym, co już minęło. Puszczenie to odzyskanie kontroli nad umysłem i życiem, to stworzenie miejsca na to, co naprawdę zasługuje na twoją energię. Lekcja czwarta. Kieruj swoim umysłem. Kwestionuj swoje myśli, zanim zareagujesz. Umysł jest najważniejszym polem bitwy, a mimo to wielu ludzi oddaje go automatycznym myślom i emocjom, które nimi rządzą. Każda impulsywna reakcja, każda uraza lub lęk, który pozwalasz rosnąć bez kwestionowania, jest złodziejem twojej wewnętrznej wolności. Epiktet uczy nas, nie rzeczy nas niepokoją, lecz nasze o nich opinie. Oznacza to, że to, co cię martwi, nie jest sytuacją samą w sobie, lecz twoją jej interpretacją. Zanim zareagujesz, zatrzymaj się i przeanalizuj swoją myśl. Czy jest prawdziwa, pożyteczna lub sprawiedliwa? Czy przybliża mnie do spokoju, czy oddala od niego? Kwestionowanie swoich myśli nie jest oznaką słabości. To narzędzie, które zamienia umysł w sprzymierzeńca, a nie w wroga. Wyobraź sobie swój umysł jako ogród. Jeśli nie usuniesz chwastów w postaci osądów, złości i lęku, zduszą one kwiaty jasności i spokoju. Za każdym razem, gdy decydujesz się obserwować swoje myśli, zamiast dać się im porwać, wzmacniasz swoją samokontrolę i uprawiasz żyzną glebę dla wewnętrznej wolności.
Ta praktyka wymaga codziennej dyscypliny i absolutnej szczerości wobec siebie. Nie ma skrótów. Tylko poprzez świadomą kontrolę umysłu możesz uniknąć bycia niewolnikiem przemijających emocji i odnaleźć prawdziwą moc, która tkwi w decydowaniu, jak reagować na życie. Prawdziwa siła nie polega na szybkim reagowaniu ani narzucaniu swojej woli wszystkiemu, lecz na zachowaniu jasności i rozsądku, nawet w środku chaosu. Lekcja piąta. Obserwuj swoje emocje, nie pozwalając im panować nad tobą. Emocje są jak fale. Mogą uderzać cię z siłą, ale nie muszą wciągać na dno, jeśli nauczysz się nimi świadomie surfować. Wielu ludzi żyje pod panowaniem gniewu, smutku czy lęku, wierząc, że nie mogą ich kontrolować i w ten sposób oddają swoją wewnętrzną wolność siłom zewnętrznym, które istnieją tylko w ich umyśle. Marek Aureliusz mówił, jeśli coś cię niepokoi z zewnątrz, ból nie wynika z rzeczy samej w sobie, lecz z twojej jej oceny, a to masz moc zmienić w każdej chwili. To nauczanie jest jasne. Żadna emocja nie ma nad tobą władzy, chyba że jej na to pozwolisz. Obserwowanie swoich emocji oznacza ich rozpoznanie, nadanie im nazwy, zrozumienie, skąd pochodzą i pozwolenie im płynąć bez automatycznej reakcji. Jest to akt siły, niebierności, ponieważ patrząc na emocje, bez pozwolenia jej na kontrolę, odzyskujesz moc decydowania o swoich działaniach. Wyobraź sobie wulkan. Emocje to magma, która wznosi się ku górze, ale jeśli jesteś świadomy, możesz pozostać na stałym gruncie, obserwując energię, która się pojawia, bez bycia przez nią pochłoniętym. Każda praktyka świadomej obserwacji wzmacnia twoją samokontrolę, trenuje umysł i buduje spokój, który definiuje wewnętrzną wolność. Zdolność do doświadczania bez bycia niewolnikiem tego, co czujesz, odróżnia tych, którzy żyją pełnią życia, od tych, którzy po prostu reagują na życie. Obserwowanie nie oznacza rezygnacji, lecz rządzenie swoim wewnętrznym światem z dyscypliną i klarownością. Lekcja szósta. Kontroluj swoje impulsy, zanim zadziałasz. Oddychaj i podejmuj decyzje ze spokojem. Większość ludzi żyje, reagując, jakby każdy bodziec zewnętrzny był sygnałem do ataku lub obrony, nie zatrzymując się, by pomyśleć o konsekwencjach. Każdy impuls poddający się pierwszemu instynktowi jest krokiem w kierunku utraty wewnętrznej wolności, ponieważ oddajesz swoją moc temu, co natychmiastowe, ogniowi emocji bez przewodnictwa.
Wyobraź sobie łucznika strzelającego bez celowania. Każda strzała wystrzelona przypadkowo może wyrządzić więcej szkody samemu celowi niż czemukolwiek innemu. Prawdziwa siła polega na oddychaniu, obserwowaniu i świadomym decydowaniu przed działaniem. Zrobienie sobie chwili na zatrzymanie reakcji nie jest oznaką słabości, lecz dyscypliny. To różnica między byciem niewolnikiem swoich emocji, a ich mistrzem. Praktykując tę samokontrolę, odkrywasz, że spokój nie jest biernością, lecz potężną bronią, która pozwala działać precyzyjnie i skutecznie. Każda decyzja podjęta z jasnością umysłu wzmacnia twój umysł i utrwala wewnętrzną wolność, ponieważ tylko ten, kto kontroluje swoje impulsy, może żyć bez niepotrzebnych żalów i wewnętrznych konfliktów. Życie nieustannie postawi cię w sytuacjach wywołujących gniew, strach lub pożądanie, ale ty możesz wybrać, jak zareagujesz. Każda pauza, każdy świadomy oddech jest aktem mocy, który pokazuje, że jesteś panem siebie, a nie swoich emocji i że prawdziwa wolność nie polega na uleganiu każdemu impulsowi, lecz na rządzeniu swoim postępowaniem z inteligencją i stanowczością, używając rozumu jako przewodnika w codziennym chaosie. Lekcja siódma. Rozpoznawaj i akceptuj swoje lęki, nie pozwalając im cię paraliżować. Strach jest naturalną emocją, ale wiele osób pozwala, by stał się niewidzialnym więzieniem, które kontroluje każdą decyzję. Seneka mówił, nie mamy mało czasu, tylko tracimy go dużo na niepotrzebne lęki. To ostrzeżenie przypomina nam, że każdy strach pielęgnowany bez refleksji odbiera szansę i wolność. Rozpoznanie strachu nie oznacza poddania się mu, lecz spojrzenie mu prosto w oczy, nadanie mu nazwy i zrozumienie jego źródła. Każdy lęk, który ignorujesz lub tłumisz, staje się większy, potężniejszy i bardziej paraliżujący, niczym potwór rosnący w ciemności twojego umysłu. Metafora ognia jest tu pomocna. Strach jest jak płomień, który może cię spalić, jeśli go nie kontrolujesz, ale może także oświetlić twoją drogę, jeśli nauczysz się go obserwować i nim zarządzać. Akceptując swoje lęki, przestajesz walczyć z cieniem i zaczynasz działać jasno, bez pozwalania, by niepokój dyktował twoje kroki. Wewnętrzna wolność nie polega na braku strachu, lecz na niepozwalaniu, by strach kierował twoim życiem.
Każde działanie podjęte mimo strachu jest aktem odwagi i samokontroli, krokiem ku niezależnemu i silnemu umysłowi. Stawienie czoła strachowi ze świadomością przekształca tę potencjalnie destrukcyjną energię w siłę motywującą, a to, co wcześniej cię ograniczało, staje się paliwem dla twojego wzrostu i wolności. Nie uciekaj przed tym, czego się boisz. Staw temu czoła z dyscypliną i zdecydowaniem, a odkryjesz, że nic nie może cię powstrzymać poza własnym umysłem. Lekcja ósma. Ćwicz cierpliwość. Zrozum, że każdy proces wymaga czasu. Cierpliwość jest zasadą kluczową dla wewnętrznej wolności, ale niewielu ludzi naprawdę ją praktykuje. Żyjemy w erze, która wymaga natychmiastowych rezultatów, gdzie niecierpliwość staje się trucizną, która zaciemnia rozsądek i zwiększa frustrację. Marek Aureliusz mówił: cierpliwość jest bardziej heroiczna niż odwaga, ponieważ stawia czoła nieuchronności czasu, nie tracąc spokoju. Przypomina nam to, że każdy proces w życiu, czy to osobisty, zawodowy, czy emocjonalny, wymaga czasu i świadomego wysiłku. Czekanie nie oznacza bezczynności, lecz działania z wytrwałością i dyscypliną, rozumiejąc, że szybkość nie gwarantuje trwałych rezultatów. Cierpliwość jest jak uprawa drzewa. Nie możesz przyspieszyć jego wzrostu ani wymusić owoców. Musisz je pielęgnować, podlewać i chronić, szanując jego naturalny rytm. Każda świadoma chwila oczekiwania jest okazją do wzmocnienia umysłu, udoskonalenia charakteru i nauki rozróżniania tego, co pilne, od tego, co ważne. Kiedy jesteś cierpliwy, zmniejszasz lęk, poprawiasz rozsądek i unikasz impulsywnych decyzji, które mogłyby cię odwieść od drogi. Wewnętrzna wolność pojawia się, gdy rozumiesz, że życie nie przyspiesza z powodu twoich pragnień, że każda faza ma swój rytm i że prawdziwa kontrola leży w twojej zdolności do zachowania spokoju, podczas gdy wszystko się rozwija. Praktykowanie cierpliwości pozwala obserwować procesy z jasnością, działać skutecznie i akceptować rytmy życia bez narzekania i utraty własnej mocy. Dyscyplina mądrego oczekiwania jest aktem siły, samokontroli i szacunku dla rzeczywistości takiej, jaka jest. Lekcja dziewiąta. Obserwuj i doceniaj drobne szczegóły codziennego życia. Wewnętrzna wolność nie osiąga się tylko poprzez wielkie decyzje czy heroiczne czyny, lecz także poprzez uważność wobec codzienności. Wiele osób żyje w pośpiechu i rutynie, nie dostrzegając drobnych chwil, które tworzą życie, tracąc w ten sposób ich wartość i spokój. Epiktet uczył: Nie oczekuj, że wydarzenia będą się dziać tak, jak pragniesz. Pragnij, aby działy się tak, jak się dzieją, a będziesz szczęśliwy. To nauczanie zachęca nas do odnajdywania satysfakcji i jasności w tym, co istnieje, zamiast czekać, aż wszystko dostosuje się do naszych kaprysów. Każdy szczegół, który obserwujesz i doceniasz, od aromatu porannej kawy po uśmiech nieznajomego, jest iskrą wolności, która rozświetla twój umysł. Wyobraź sobie ogród, w którym każdy kwiat symbolizuje chwilę życia. Jeśli skupiasz się tylko na chwastach lub kwiatach, które jeszcze nie zakwitły, stracisz piękno, które cię otacza. Praktykowanie tej świadomej uwagi wzmacnia twoją zdolność do wdzięczności, uspokaja umysł i zmniejsza lęk o to, czego brakuje lub czego się boisz. Każdy akt świadomej obserwacji przypomina, że twoja moc tkwi w dostrzeganiu, docenianiu i decydowaniu, jak reagować na rzeczywistość. Wewnętrzna wolność rośnie, gdy uczysz się patrzeć na świat z jasnością i uznaniem, rozpoznając, że nawet najprostsze chwile zawierają istotę życia i okazję do spokoju. Lekcja dziesiąta. Dbaj o swoje ciało i umysł jak o świątynię. Oba są sprzymierzeńcami twojego spokoju. Wewnętrzna wolność nie osiąga się wyłącznie przez dyscyplinę umysłową. Ciało jest wsparciem, które podtrzymuje twoje myśli i emocje. Zaniedbywanie go osłabia twoją siłę, odbiera energię i naraża cię na dominację przez okoliczności zewnętrzne. Marek Aureliusz przypomina, nie zaniedbuj swojego ciała, bo jest pojazdem twojej duszy i rozumu. To zdanie podkreśla, że zdrowie fizyczne i psychiczne są nierozerwalne, a zaniedbanie jednego bezpośrednio wpływa na drugie. Wyobraź sobie swoje ciało i umysł jako świątynię. Jeśli ściany pękają, a fundamenty słabną, cały sanktuarium jest zagrożone. Jeśli je oczyszczasz, naprawiasz i pielęgnujesz, staje się miejscem schronienia i jasności, gdzie spokój może rozkwitać. Karmienie umysłu klarownymi i konstruktywnymi myślami oraz utrzymywanie ciała silnym i zdrowym tworzy równowagę, która pozwala stawiać czoła przeciwnościom bez utraty spokoju. Każdy nawyk wzmacniający twoje dobrostan jest aktem szacunku wobec siebie i wolności, której szukasz. Odpoczynek, ćwiczenia, medytacja i odpowiednie odżywianie nie są luksusem, lecz narzędziami samokontroli.
Kiedy ciało i umysł pracują w harmonii, zmniejsza się impulsywność, wzmacnia cierpliwość i zyskuje klarowność do działania z determinacją. Wewnętrzna wolność buduje się w tym sojuszu. Dbanie o siebie to ochrona swojej świątyni, utrzymanie sanktuarium w stanie nienaruszonym i upewnienie się, że nic z zewnątrz nie zburzy twojego spokoju ani samokontroli. Przeszliśmy drogę, która nie jest ani wygodna, ani łatwa. Drogę wymagającą konfrontacji z rzeczywistością, spojrzenia na siebie z uczciwością i działania z dyscypliną. Każda lekcja, którą zgłębiliśmy, prowadzi do tego samego celu. Odzyskania tego, co zawsze było twoje, a co prawdopodobnie zaniedbałeś. Twojej wewnętrznej wolności. Akceptacja rzeczywistości taką, jaka jest, bez walki z tym, co niezmienne, uwalnia cię od frustracji i bezsensownego wyczerpania. Życie w teraźniejszości uczy, że twoja moc nie tkwi we wspomnieniach ani w przyszłych troskach, lecz w tej chwili jedynej, w której możesz działać i podejmować decyzje. Puszczenie tego, co się skończyło, czy to relacji, etapów życia, czy dawnych wersji siebie, otwiera przestrzeń dla nowego, dla jasności i siły, której potrzebuje twój umysł i duch. Kierowanie swoimi myślami, zanim zareagujesz, oraz obserwowanie emocji bez pozwalania im na dominację pozwala przejąć kontrolę nad swoim życiem, czyniąc wewnętrzne prawdziwą siłą. Kontrolowanie impulsów, rozpoznawanie lęków i praktykowanie cierpliwości to ćwiczenia kształtujące charakter i budujące umysł, który nie chwieje się w obliczu przeciwności. Obserwowanie i docenianie drobnych szczegółów codziennego życia łączy cię z pięknem prostoty i przypomina, że wolność nie zawsze tkwi w niezwykłości, lecz w jasności każdej świadomie przeżytej chwili. Wreszcie, dbanie o ciało i umysł jak o świątynię zapewnia ci zasoby potrzebne do utrzymania wszystkiego powyżej, ponieważ bez zdrowia i energii wolność staje się jedynie odległym ideałem. Każda lekcja jest narzędziem, które stosowane z rygorem i konsekwencją przemienia twoje życie. Nie ma skrótów, nie ma wymówek, wewnętrzna wolność zdobywana jest krok po kroku, chwila po chwili, decyzja po decyzji. Ta droga nie jest łagodna ani pobłażliwa, ale jest jedyną drogą do prawdziwej dominacji nad sobą i swoim losem.
Pamiętaj, że życie nie zatrzymuje się, wyzwania będą się pojawiać, a tylko ci, którzy praktykowali te lekcje z dyscypliną, zachowają spokój, jasność i siłę, by odpowiadać, a nie reagować. Prawdziwa wolność nie polega na ucieczce od świata ani unikaniu bólu, lecz na stawieniu mu czoła z mocnym umysłem, spokojnym sercem i duchem, który się nie ugina. To jest twoje wezwanie. Przejmij kontrolę nad swoim umysłem, emocjami i działaniami i odzyskaj wolność, która zawsze była w twoim zasięgu, ponieważ nic z zewnątrz nie ma nad tobą władzy, jeśli nauczysz się panować nad sobą. Nie zapomnij subskrybować i włączyć dzwoneczka, aby nie przegapić następnego wideo. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, ponieważ twój głos też inspiruje. Uczmy się razem mądrości stoickiej. Do zobaczenia wkrótce.